Cześć, po długiej przerwie wraca przyszłościowy elektryk. Troszkę się potuczyłem, jak to było w komentarzach. Prawie 2 lata. Teraz w czerwcu mam egzaminy. No i to dał nam nauczyciel, żebyśmy się poduczyli i zrozumieli układ i żebyśmy stworzyli go sami. I to jest tak, mamy przycisk załącz, mamy przycisk wyłącz, no i mamy żarówkę. Nasze zadanie polega na tym, żeby jeżeli przyciśniemy tak szybko przycisk, to lampka nam się zaświeci po 10 sekundach. A jeżeli przytrzymamy troszkę dłużej ten przycisk, to lampka zaświeci nam się natychmiastowo. I zaczynamy zadanie. Więc tak. <clears throat> Najpierw zwykłe załącz, wyłącz. Podstawa dosłownie. Ja to zrobiłem na lekcji jako jedyni z naszej grupy. Układ sam musimy wyłączyć i to jest normalnie P1, P2, normal open, przycisk załącz. I teraz schodzimy na dół. Musimy podłączyć nasze zasilanie do stycznika, żeby nam się to włączyło, załączyło. I mieliśmy podtrzymanie K1. No i teraz możemy iść dalej, co to oznacza, że na żarówkę, tu mamy żarówkę i tak jak mówię, ona musi nam się załączyć po 10 sekundach, więc mamy tutaj styk normalnie otwarty T1 czasówki. To będzie wyglądało w ten sposób. No i tu mamy czas 10 sekund, że ona dopiero po 10 sekundach nam się załączy. 10 sekund. Po tym czasie, to jest u nas w mojej czasówce, za chwilę pokażę, to jest A. A. No i dobra, jak mamy już czasówkę tutaj, gdzieś musi być zasilanie tej czasówki, zrobimy dopiero dalej. Normalnie otwarty drugi. Open z tego samego stycznika co tutaj. I dopiero idzie nam na stycznik czasówki. Na stycznik czasówki, na cewkę czasówki. T1. No i dobra, no i to jest tyle z tego układu. Tu oczywiście NK, wszystko jest podłączone.
Tak. I można dokładnie zrobić tyle. Ale jeżeli chcemy do tego dodać, czyli wrócimy do zadania, mamy punkt drugi do zrobienia, przytrzymaj 2 sekundy przycisk i lampka zaświeci natychmiastowo. Jest troszkę do zmiany. Ja wam to zrobię lepiej w tej chwili. Chwilkę, poczekajcie. No i mamy już to dobrze, fajnie narysowane. Teraz musimy troszkę zmienić, no bo mamy, takie jak mówię, zadanie. Musimy przytrzymać przycisk 2 sekundy i lampka zaświeci nam od razu. Więc dodajemy sobie dodatkowy stycznik. Nam się przyda. I teraz tak. Pierwsze co, stycznik plus dodatkowa czasówka. Tutaj dodamy sobie czasówkę w tym miejscu. W tym miejscu będzie dodatkowa czasówka, która pójdzie tędy. Pójdzie tędy nam. I to będzie czasówka 2. Czyli T2. T2. Ale trzeba coś nam zrobić, żeby ona zadziałała i włączyła nam ten stycznik od razu, w sensie tą żarówkę od razu. Więc dodamy sobie stycznik dodatkowy. <clears throat> Jeżeli dostanie napięcie, to wtedy nam się tutaj zamknie. Dodamy stycznik plus tu damy podtrzymanie. Normalnie otwarte. Normal open 2. NO2. Ale stycznik. No i dobra. Stycznik damy sobie tutaj. Jeżeli on dostanie napięcie, to dostanie po 2 sekundach. Po 2 sekundach nam się to włączy. I to by wychodziło tak. Teraz tak. I mamy K2. K2, a tu mamy T2. Czyli załączymy przycisk, ten o. Tutaj przycisk przytrzymamy troszkę dłużej. To dostaje napięcie i po 2 sekundach nam się włączy ta. Ale jak się okazało później, A jak się okazało, nie mamy podtrzymania. Nie mamy podtrzymania na tym styku. Jak się okazało. No i tak poza tym to jeszcze mamy tą tutaj lampkę. Mamy tą lampkę. Więc by trzeba było zrobić tutaj obwód zamknąć, czyli wygumujemy sobie ten przewodzik tu i wsadzimy tutaj normalnie zamknięty z cewki K1. No i dobra. Mamy zabezpieczenie, żeby od razu poszło nam na ten stycznik. Jeżeli przyciśniemy troszkę dłużej, to pójdzie, to nam się otworzy i nam cewka pójdzie tędy. Ale sprawdzaliśmy to. Nie mamy podtrzymania tutaj na tej cewce. Na tej. Ona nam się za chwilę zamyka, bo to nam się otwiera, w sensie to się otworzy znowu, ten przycisk P1. Przycisk P1 nam się otworzy, otwiera nam się K1. K1 nam się otwiera, więc trzeba tutaj zrobić bypassa. Podtrzymanie. C. Podtrzymanie, ale NO2 będzie tutaj. Normalnie NO2. No i dobra, jak ma zadziałać ten układ? No bo to jest bardzo ważne. Więc tak, klikamy pierwszy P1. On nam się zamyka szybko. Prąd idzie przez K1 do cewki na K1. Tu nam się to rozwiera. Zwiera nam się za to podtrzymanie NO1 oraz nam się zwiera podtrzymanie cewki T1, która po 10 sekundach sam zwiera nam normalnie otwarty przycisk T1. No i ok. No i żarówka świeci po 10 sekundach. Jako że tu jest otwarte, jak to wytłumaczyć? To nie dostaje w ogóle napięcia, bo tu jest otwarte, bo cewka K2 nie dostała napięcia. To się potem otwiera, to jest otwarte, no i T2 nie dostaje w ogóle napięcia.
Więc to nam się też nie zamyka od razu. No, normalnie otwarte stycznika drugiego nam się też nie zamyka. No i tak to by zadziałało. A jakby zadziałało, jak nam zadziała drugi układ? To jest dosyć inna sprawa. Przytrzymamy P1 2 sekundy, czyli tyle samo, ile jest nastawione na styczniku drugim, czyli prąd idzie tędy na stycznik, na cewkę czasówki oraz przez K1 do tego <clears throat> do normalnie otwartego czasówki drugiej. Ona nam się tutaj zamyka i idzie na K2. K2 nam zwiera normalnie otwarty i wtedy mamy tutaj cały czas podtrzymanie. Ale poza tym, że nam zwiera w tym miejscu, zwiera nam jeszcze w tym miejscu na żarówkę, no i żarówka świeci od samego początku. I tak, oczywiście w tym samym czasie zamyka nam się tutaj obwód, bo K1 dostaje natychmiastowo napięcie, zamyka nam się normalnie otwarty, wtedy to puszcza i prąd idzie tędy. Tędy, o. A tutaj tędy nie idzie. Ok. I teraz jeszcze to nam się zamknie po 10 sekundach, T1. Normalnie otwarty tu się też zamknie po 10 sekundach, no ale tak i tak prąd już wtedy leci tędy. Ustawienie czasówki drugiej jest takie same jak czasówka pierwsza, tylko z tym wyjątkiem, że tu jest 10, no w pierwszej jest 10 sekund, a w drugiej są 2 sekundy. I również jest na charakterystyczce A. Ja dziękuję. By nam świeciło non-stop żarówka. No i dobra, no i mamy filmik, jak to wygląda w całości. Jakość średnia. I mamy, załącza nam się po 10 sekundach żarówka. 3, 2, 1. Załączyła się. Wyłączamy, załączamy przyciskiem dłuższym i teraz nam się to włączyło. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Następnym razem, chyba że będzie w komentarzach, żeby zrobić tak jak kiedyś, czyli z poszczególnych urządzeń, jak idą przewody, ale osoby, które umieją czytać z układu, z schematu, to wtedy to zrobią. Ale proszę pisać w komentarzach. Dziękuję. Zapraszam na następne filmy, które być może powstaną.